Witam serdecznie, Radosław Wojciech, firma BIO-GEN. Dzisiaj kilka słów na temat preparatu BIO-GEN REWITAL PRO+. Co to jest? Jest to kompozyt mikrobiologiczny składający się z niepatogennych szczepów bakterii, które wpływają na glebę, rewitalizując ją. Jak stosujemy? Stosujemy w formie oprysku na glebę. Dawkowanie to 1 litr na hektar, ilość wody 200 do 500 litrów. Po opryskaniu pola powinniśmy w przeciągu 24 do 48 godzin maksymalnie równomiernie wymieszać preparat z glebą. Jakie mamy efekty stosowania? Przede wszystkim rewitalizujemy zdegradowaną glebę, zdegradowaną przez czynniki takie jak temperatura, woda, środki chemiczne, ale też ciężki sprzęt. Dzięki temu preparatowi poprawiamy też żyzność gleby, warunki wodno-powietrzne, ale co najważniejsze, poprawiamy sorpcję wodną gleby, żeby ta gleba mogła lepiej zmagazynować i utrzymać wodę. Dodatkowym efektem, bardzo mocnym, to jest przyspieszenie mineralizacji resztek pożniwnych. Dzięki temu odzyskujemy składniki takie jak azot, fosfor, potas, które są zawarte w resztkach pożniwnych. Efekt humifikacji, bardzo ważny. W resztkach pożniwnych jest celuloza, hemiceluloza, lignina. Dzięki bakteriom, które są zawarte w tym preparacie, ligninę rozkładamy na przykład do kwasów humusowych, fulwowych, czyli generalnie efekt humifikacji, działanie próchnicotwórcze. Dodatkowo efekt zasiedlenia środowiska. Co to jest? Bakterie, które zostaną wprowadzone do gleby, powodują efekt zasiedlenia środowiska, czyli wypierają bakterie, wirusy, grzyby patogenne, które są w glebie, dzięki czemu rośliny są zdrowsze, mocniejsze, a my oszczędzamy na zabiegach chemicznych. Zachęcam do zastosowania na swoim polu BIO-GEN REWITAL PRO+. Dziękuję.